Dzień dobry, Marek Browiński, asystent społeczny posła Pawła Kukiza. Panie profesorze, <clears throat> to cytat za, za, przeczytany z pańskiej książki to był miód na moje uszy, bo wydaje mi się, że staram się cały czas żyć według tych słów. Stąd często spotykają mnie różne kłopoty. Yy, tak samo z tyłu za panem pisze Kujawskie Centrum Dialogu. Nie wiem, czy pan wie, że jest pan w mieście, w którym kilkadziesiąt osób, zejdźmy na lokalną politykę, kilkadziesiąt osób jest zablokowanych na oficjalnym fanpage'u na Facebooku Urzędu Miejskiego. Sprawa była poruszana w dwa tysiące osiemnastym roku w pana biurze. Również Helsińska Fundacja Praw Człowieka też się tym interesowała. Na koniec otrzymałem odpowiedź z pańskiego biura. Uprzejmie informuję, to jedno zdanie z tego, że w związku ze stanowiskiem prezydenta brak jest możliwości podjęcia dalszych działań przez rzecznika. A stanowisko prezydenta jest takie, że Facebook pozwala blokować w regulaminie, więc blokujemy. Czy jest pan za wolnością słowa, czy popiera pan y, takie tłamszenie krytyki lokalnej? Dziękuję.
To bardzo trudne pytanie, musiałbym się zapoznać z korespondencją, nie, nie czytałem. Znaczy nie przypominam sobie teraz w tym momencie i trudno mi przypomnieć sobie sprawę.
Pan Wróblewski to wszystko pisał.
Czy to dyrektor Wróblewski podpisał?
Tak, tak.
Tak? No to akurat dyrektor Wróblewski miał plenipotencję do tego, żeby podpisywać samodzielnie dokumenty, nie, nie wszystkie czytałem. Natomiast mam absolutne zaufanie do, do kompetencji pana dyrektora i zawsze będę bronił tego wszystkiego, co on napisał. Drodzy Państwo, ja mam wrażenie, że my mamy większy problem, głębszy problem, a mianowicie w ogóle na czym powinno polegać uczestnictwo i korzystanie z mediów społecznościowych przez wszystkie osoby sprawujące funkcje publiczne. My nie mamy pod tym względem reguł, nie mamy pod tym względem standardów i w zasadzie od miasta do miasta, od gminy do gminy na różne sposoby to się kształtuje. Ja na przykład, ja powiem panu, jakie są moje doświadczenia, tak? Ja prowadzę różne media społecznościowe. Zdarza mi się blokować uczestników, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zaczyna się pojawiać tak jednoznaczny hejt i tak ostry hejt, że po prostu uważam, że to przekracza określone granice.
Prawidłowo.
I stosuję taką metodę i wydaje mi się, że to jest jedyna metoda, tak?
która powinna być dopuszczalna. Natomiast wydaje mi się, że najlepszym standardem byłoby, że jeżeli jakikolwiek urzędnik państwowy czy urzędnik samorządowy decyduje się na wejście na media społecznościowe i to powinien mimo wszystko gdzieś starać się stworzyć jakiś własny regulamin korzystania z tego. Taki regulamin, który byłby w dużej mierze niezależny od tego, bo to, że sieć stwarza różne możliwości techniczne, to nie znaczy, że należy je blokować, że należy z nich korzystać, tym bardziej, że sami też korzystamy. Ja też przecież korzystałem jako rzecznik z różnych mediów społecznościowych, żeby informować o swojej, swojej działalności. Ale to, że ja o tym mówię, to nie znaczy, że to się w Polsce dzieje i mam wrażenie, że wszyscy się po prostu tego jeszcze cały czas w Polsce uczymy. Dzięki.